Cześć wszystkim! Nadszedł czas świąt. Jej! Kocham zabawę, jedzenie i magię świąt. Ale lubię też to, że to taki czas w roku, kiedy ludzie są dla siebie milsi. I myślę sobie, że mam całkiem sporo szczęścia. Staram się pomagać tym, którzy nie mają tego, co ja. Na przykład dzisiaj. Zebrałam zabawki, a teraz zawiozę je do szpitala dziecięcego.
Fotobomba! Ha! Ha! Boom! Strejowałem was! Gratuluję! <laughs>
Okej, przepraszam za niego. To był mój sąsiad, Trey. Nieważne, jak już mówiłam, ten czas w roku jest bardzo ważny, żeby też dać coś od siebie, żeby pomyśleć o innych ludziach. Trey, co ty robisz? Nie widzisz, że nagrywam teraz vloga i jestem zajęta?
Wiem, dawaniem prezentów wszystkim poza mną. O.
To dlatego mi tak przeszkadzasz? Chcesz prezent?
No, wiadomo, chociaż pewnie nie masz nic, co by mi się spodobało. Ale mogę dostać ten prezent? <laughs> Byłoby miło.
Nie! To zabawki dla dzieci ze szpitala.
O. Przez to, że się tak wygłupiałem, wyszedłem trochę na złego i niewrażliwego. Czekajcie chwilkę.
O rany. Okej, to jedziemy właśnie do szpitala i Trey naprawdę się spisał. Skąd ty to wszystko wziąłeś?
Rodzice nie wiedzą, co mi kupić, więc po prostu kupują mi wszystko.
Wiesz, naprawdę miło, że chcesz to oddać.
Wiem, że wiele ludzi uważa mnie za bogatego, rozpuszczonego, no i przystojnego gościa. Ale nie jestem bez serca. Czasem trzeba też myśleć o innych, zwłaszcza o tej porze roku. Mam bardzo dużo, a inni ludzie nie mają. Rozkleiłem się? Nie chciałem, żeby tak zabrzmiało. Zacznę od początku. Tym razem mniej banalnie. Dobra, jestem gotowy.
Trey, to jest vlog na żywo. Ale świetnie się spisałeś. Pomaganie nigdy nie jest banalne. Dalej, już jesteśmy. Było wspaniale! Naprawdę sprawiłeś tym dzieciom radość.
<laughs> Wiem! Ja umiem być miły. Jakoś inni niestety w ogóle tak o mnie nie myślą.
Ach, bo wiesz, <laughs> może częściej powinieneś być miły.
Mogę spróbować. W końcu dałaś mi prezent idealny.
Podzieliłam się radością dawania.
Tak, właśnie. I wystąpiłem w twoim vlogu. Nareszcie! Narka!
<laughs> Pamiętaj, pozytywna atmosfera. Gotowy?
Jasne. Okej, zaczynamy.
Mów pa!
Okej, dobrze?
Tak, dobrze, na trzy. Raz, dwa.
Raz, dwa, trzy.
Pa!
Pa!
Uwielbiam świąteczny czas, muzyka i radość, kakao. Ale najwięcej radości sprawia mi dawanie prezentów. A najlepsze prezenty są wtedy, gdy daje się je od serca. <laughs> Nie muszą być perfekcyjne. Tak było z moją starą piłką, którą dałam Stacy. Mówi, że to jej talizman, ponieważ dzięki niej zdobyła pierwszego gola. O, wszystko gra? A to jest Kelsey, którą dałam Chelsea. Kiedyś była moja, ale Chelsea bardzo ją pokochała i teraz łączy je szczególna więź. A to prześliczny sweterek, który nie do końca podarowałam Skipper, bo sama go wzięła. Ale bardzo go lubi. <laughs> Możesz go zatrzymać, Skip. A to najnowsza gra wideo, którą kupiłam na zbiórkę dla potrzebujących dzieci. I bardzo się cieszę, że mogę kogoś nią uszczęśliwić. Nowy czy stary, najlepszy prezent to taki, którym sprawisz komuś przyjemność. Życzę wesołych świąt. Pa! Niech wasze święta będą pełne cudów i miłości. Składam życzenia od naszej rodziny dla was wszystkich. Pa!